Witam wszystkich. No i tak jak myślałem, porządku się nie zrobiło w ogóle. No troszkę może więcej miejsca jest, ale szafka przyszła zapełniona wszelkim dobrem. O, ale jedno jest kiepskie w tej szafce, że szuflady są za głębokie i ich jest za mało po prostu, kluczy. Nic nie ubyło, a szuflady wszystkie już zapełnione. Jakby było 7, to już by było lepiej. Chyba sobie kupię jeszcze jedną, gdzie jest 7 szuflad. No ale na razie trzeba zarobić. No. Co tu dużo gadać, no. Jedna by mi się jeszcze przydała na same sprzęty te. Bo to wszystko tu na stole to człowiek się połapać nie może. No. Myślałem, że ten komplet kluczy mi wejdzie. O, ten tu. No za szeroki jest. No i to będzie leżał na wierzchu. No, jeszcze muszę coś wymyślić na tę spawarkę, bo tak na stołku to też niedobrze. No, dzisiaj mi się nie chce nic robić. Chyba se zrobię wolne, a porobię od jutra. No. Muszę coś ogarnąć ten bałagan, bo za dużo tu tego. Wszędzie wszystkiego pełno. Już jak ja się zaczynam nie łapać, co jest gdzie, to już jest kiepsko. Narzędzi nic nie było, a szafka już pełna. No nic, dzisiaj idę na kawkę, pooglądam, co wy tam tworzycie, a jutro się wezmę. Jakoś dzisiaj tak deszcz pada, nie chce mi się robić. No. No to do następnego. Pozdrawiam wszystkich. Mańka w szczególności, bo wrócił z choroby. I neodymowego Mario, bo też wrócił z choroby. Żeby ich się nie minęło. No. A tak to wszystkich pozostałych też pozdrawiam. Narka.